Dziś zrobimy skybase, ale z czterech rogów mapy. Dokładnie tak, bo dzisiaj czterech topowych Fortnite'owych youtuberów w składzie Manoyek, Smarty, Kebcio oraz Jacob polecą na różne rogi mapy, no po to, żeby zrobić skybase oczywiście. Kto najdłużej przeżyje, wygra 500 polskich złotych. A wiecie, co wy możecie zrobić, żeby wygrać? Zostawić koniecznie łapkę w górę oraz suba z dzwonem na kanale i wpisać kodzik manoyek w sklepie Fortnite, bo to bardzo mi pomaga. A co do wygrania, oglądajcie do końca.
Mam tak spóźniony landing przez Manojka.
No przecież tam mi 45 osób wylądowało. Co to jest za miejscówka? To jest jakiś mityk nowy?
Jestem chyba na takim rogu, że nie da się być bardziej na rogu. No zobaczcie tylko na to. Do Skybase'a wszyscy wiemy, że no nie ma nawet co trenować, jestem mistrzem Skybase'u.
Skupiamy się na macach teraz. Polecimy sobie, może spróbujemy gdzieś katankę znaleźć. To by było Co ja znalazłem tutaj? Dzień dobry, słoneczko.
Kroki, ziomek, ty gin, gin, gin. Dobra, dzięki. Jaki bambiczek.
Tutaj mamy sporo kamienia, tylko cholera strefa nie jest za ciekawa. Dobra, zbierajmy jak najszybciej macy. Ja to w ogóle mam wrażenie, że dostałem najgorszą miejscówkę pod kątem zbierania maców, nie?
Coś do mnie strzela, coś do mnie strzela. Nie wiem co. Bambiczku. O, ty to jakiś profesjonalny bambiczek. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź do mnie, dawaj materiałki. Raz, dwa, trzy.
Ty, bo Jacob już kogoś detonuje, to on już na Skybase'ie tam zabija?
Dobra, już mam dobry time, mam 300 drewna i 200 kamienia. Jest Hollywood, nie? Jest burżuazja, że tak powiem. Ej, w ogóle snajpę mam na Skybase'a! O, ja cię cholera, ty.
Hello, baby. Czy masz katanę dla mnie? O, co ty robisz, ty? O, śpisz? Dobra, dzięki, dzięki, dzięki. Kolejny chłop, chodź. Chodź, nic nie buduj, nic nie buduj, stary. Nie budujemy, jak najmniej, jak najmniej, jak najmniej. Ty, kapkę chillu, dzięki.
Oczekuj z drugim flagiem, co mu odwala? Niech przychilluje trochę.
Heavy AWP, no to się przyda na skybase. Nie powiem, że nie.
Nie ma katany. Ja to przegram, stary, na bank to przegram.
Przydałoby się znaleźć katanę, żeby to przeżyć, nie? W sumie, ty teraz tak pomyślałem. O! Jest i katana! Ostatnia osoba na Skybase wygrywa. To ja już mam plan na to, nie? I ja to wygram, obiecuję wam.
A, bo ja tu gadu gadu z wami, a mnie już strefa dojeżdża. Nie no, dziwne są te nowe strefy.
Ta strefa idzie do środka mapy, więc jest git. Ale cholera, coś tu mi jeszcze strzela na plecach. Oni się tam jeszcze ładują na tej stacji chyba.
Katana! Dobra, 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 dobra.
O kurde, ile sprzętu mam do kupienia? Kupuję pompę i kupuję katanę fioletową. Dobra, jest Hollywood. To jest na ludzi do wygrania, nie? To jest na ludzi do wygrania.
Oj, to się może przydać na zejście ze Skybase'u. I to mocno. Ale w takim razie zostanę tylko z karabinem. No, nie jest to najlepszy pomysł.
Pa, to jest drwal. To jest drwal na 100%. Lecę w niego. Chodź tu, stary. Giń, giń, giń. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. O, w dupę. Ten jest dobry. Dostał 50. Krak. Chodź tu. Dead! O, ja mam 0, ja mam 0 HP, ja mam 0 HP. Dobra, spokój, spokój, spokój.
O kurde, z jaką kolejnego fraga ma, nie? Ja chyba muszę się skupić. Zbieram materiały na razie. Tu na Skybase będzie Hollywood.
A tu ktoś przyjechał. O, w dupę. Nie, no ja mam, stary, dużo pingu, ja mam dużo pingu, wiesz?
No, jestem dead. I'm dead, bro. Dobra, nie jestem dead. Ja go zabijam. Ja go zabijam. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, ty masz zero. Śpi. Super, super, super.
No, już mam 1000 materiałów, już mam 1000 materiałów, jest Hollywood. Jestem ciekawy, ile inni mają. Myślę, że tylko Smarty może mieć więcej ode mnie.
Meanwhile.
Dobra, ja mam naprawdę cholernie duży problem z macami. Ja praktycznie w ogóle nie mam tych maców. Ja zwastowałem mnóstwo czasu tam na dole.
Ale reszta ma na pewno mniej. A szczególnie Jacob, bo ciągle fraguje.
Bardzo ważny item, ja go potrzebowałem. Nie wiedziałem o tym, ale teraz już wiem. Do tego mam 2000 materiałów.
O kurde! Ty przecież na Skybase będę robił takiego Hollywooda, będę strzelał z tego karabinu snajperskiego jak z karabinu maszynowego, ty, ale będzie Hollywood, nie?
Muszę teraz tylko szybko zabić pana bossa. Daj mi macy ze skrzynek, super. Slerpy na skybase, mityczna pompa, na pewno się przyda.
Oj, teraz strefa daleko. A to jest strefa, w której już powoli chciałbym wchodzić na skybase, więc kończę powoli zbierać matsy. No i robimy to, co potrafię najlepiej.
Dobra, mam full drewna nareszcie i zaraz full kamienia. I myślę, że już powinniśmy się powolutku wbijać na skybase. Wejdę sobie tylko na góreczkę, żeby ten skybase się ładnie nam w burzy schował.
Dobra, poczekam jeszcze jedną strefę, bo jakbym teraz zaczął budować Skybase'a, to mój skybase będzie widoczny.
Wlatuję do zona, stary, wlatuję do zona, jakby mnie strefa nie obchodzi. I buduję sobie skybase'ik na spokojnie, jakby ja mam tyle leczenia, że mnie to gówno obchodzi. Tylko ja nie wiem, czy ma co wystarczy.
Ty, tam ktoś wchodzi na skybase? Okej.
Dobra, zaczynamy od cienkich schodów. Miejmy nadzieję, że tu nie ma żadnego tryharda spoconego tylko w pobliżu.
Ja zacznę budować ze strefą i w momencie, kiedy będę na Skybase, to ten skybase będzie totalnie zakryty. No i to jest ten Big Brain.
Max high, max high, albo mnie skolapsowali. Nie, max high, max high, dobra, jest fajnie, jest fajnie, mam max high. Mam strefkę, super, super. Burza czwarta, skolapsowali mnie. Ale to nie problem, nie poddajemy się, widzowie, spoko. Wracam, dalej jestem na... Ty, nie jestem, jestem na skybase, jest G, jest G. Jak to mnie skolapsowało w ogóle?
Ja technicznie jeszcze nie mam za dużo matsów, no mam technicznie sporo, ale to też wydaje się dobry czas na wejście na skybase, zwłaszcza że strefa nam siada.
Ja teraz muszę wybudować Skybase'a, bo jak nie wybuduję do piątej strefy, to będę zostanę dyskwalifikowany. I zaczynamy z metalu. I ze strefą powoli idę, nie? To jest Big Brain.
I cienkimi podłogami lecimy sobie na kraniec strefy. Tu jest git, tu jest git, tu jest git. Jest jeden problem, ja nie widzę żadnego skybase'a w pobliżu.
Ja powolutku, powolutku do góry, tak, tak, tak. Jest fenomenalnie.
Nie! Kolaps mi poszedł na mnie! Jezus, ale fart! To kto to skolapsował? Mam nadzieję, że nie Kebciu, bo jeśli to Kebciu skolapsował, to naprawdę go eliminuję.
Mam taki Big Brain. O! Nie! Ja pierdziel, popatrzcie, czy mi się nagrywa i bym spadł. No nie! Co ja robię? Co ja robię? Ja cię kręcę, dobra, żyję jakoś, ale co to za życie, ty?
Dobra, klasycznie sobie podbudujemy już do przodu i się cofniemy do samej strefki, że w razie czego jakby kolapsowali sam przód, no to będzie dla nas lepiej. Może się jeszcze chwilę na tym skybase utrzymamy, ale nie mamy już White Hilla, więc nie możemy włazić do strefy.
Ty patrz, ziomek robi skybase, to jest... Ty, to jest manoyek?
Dobra, patrzcie to! Patrzcie, jaki Hollywood kręcę, tylko żeby strefa mi następna siadła.
Halo, manoyek, to ty?
Wow! A się wystraszyłem.
Ty, jak to to jest? To jest chyba Jacob, dobra. No nic, wchodzę, nie mam zbyt dużego wyboru. No tak naprawdę muszę być już na Skybase'ie, a z tego Skybase'a mnie ściągnęli, więc posiedzę chwilę tu, zobaczymy, w którą stronę pójdzie strefa.
A, skolapsowali mnie, skolapsowali mnie, skolapsowali mnie!
Dobra, to zlatujemy. No niestety. Top 16 do Skybase'a dotrwane i nic więcej, nic więcej.
Ja pierdzielę, dobra. I strefa następna mi siadła! Jest Hollywood!
Strefa do przodu i to daleko do przodu. O kurczaki, co teraz?
Dobra, i gdzie oni są? To ja sam na Skybase'ie jestem? No to są amatorzy, nie? Ja pierdzielę, jest Hollywood, walę Greena na Skybase'ie. Walę Greena na Skybase'ie.
Ale zona dało. Lecimy 400 metrów na spokojnie, stary, twarda bania. Ja mam tyle leczenia, że ja w sumie mogę iść nawet za strefą. Mi to nic nie robi.
Ej, dobra, to się jakimś cudem udało, nie? Ja zmarnowałem mnóstwo maców, ale włażę jeszcze raz na skybase. Nie wiem, co to za konstrukcja, ale nie mam czasu edytować.
Mam trochę obawy, że to jest za daleko, żeby być w strefie i to może się źle skończyć. No ale nic, idziemy, próbujemy.
No gdzie oni są? To nic nie widzę.
Dobra, mamy już maksa, ale ja nie wiem, czy mi starczy maców, żeby w ogóle dojść do strefy.
Ty mi maców braknie. Ale jaja. Przez tego chłopa, co mnie skolapsował, nie będę miał maców. Nie, no nie, ja się popłaczę.
Ja nawet nie wiem, czy to się będzie liczyć, ale mamy top 9. I ja nie widzę żadnego innego skybase'a w pobliżu.
Tu będzie kolejny zone, jakbym to przeżył. Tylko czy ja tyle przeżyję w strefie? Ja nie wiem, czy ja tyle przeżyję w strefie.
O, strefa tu przyjdzie. To ja chyba chwilę przeczekam.
Pa, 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 on tu biegnie. Stary, podlecz mnie, podlecz mnie, Manoyek. Ja nawet nie wiem, czy to jest Manoyek, ty.
O! Kurwa, snajpę dostałem w głowę! O co tu chodzi? Ja pierdzielę, jak ktoś mnie próbuje zrzucić. O, no to fajnie. Mega stary, że ktoś mnie próbuje skolapsować.
Szybciej, niech ten czas leci. Co to jest? Pa, tam kolejny skybase, ale on jest w zonie.
Jestem w środku samej strefy. No jest naprawdę zarąbiście.
Siadło to naprawdę fajnie. Pytanie, czy ja będę w stanie to przeżyć. Jeżeli nie, no to polecimy. Jeżeli tak, to trzymajcie kciuki.
No, mnie skolapsował całkowicie. Nie, dobra, szukam go.
Chyba ciężko to będzie przeżyć, powiem wam szczerze. Muszę wbiec do strefy. Jeżeli nie wbiegnę do strefy, to się zaraz wykończę.
Ty, pa, ten chłop do mnie idzie.
Aha, nie! Tak blisko strefy! Tak blisko strefy byłem!
Umarł! Jaki bambol? Jaki bambol?
Top 7, no jest zarąbiste. Manoyek gubi się w burzy. Manoyek chyba na skybase. O, skybase'a widzę! Widzę skybase'a.
Daj, daj, daj macy, daj macy, daj macy. Miał snajperkę, ale G!
Jacob przejął moje itemy, no to dla niego będzie duże, duże ułatwienie.
No i, o, tu jest ten typo. Jest ten amator. No nie da się budować, o, bo mam tego. No zajebiście! 10 fragów chłop ma.
Kebcio ginie. Zostałem 1 na 1 ze Smartim. Profesor Skybase'ów. U Smartiego wygrałem Skybase. Jak tu wygram, jestem najlepszy.
Dobra, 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 gdzie strefa, gdzie strefa? Strefa się cofa, jest bardzo dobrze, bo zaoszczędzimy mnóstwo maców. Jest zarąbiście.
Tam jest strefa, on ma zona.
Ty, tam coś jest. Bo już ktoś wyszedł. Kolapsują mnie, kolapsowali mnie, skolapsowali mnie!
Zrzucili farmera! Wygrałem!
Top 5, no nic więcej skurać nie mogłem.
A co się stało z tutaj Smartim? O nie, widzowie.
Jestem po raz kolejny profesor Skybase. Aaaa!
Co ty gadasz?
Też spadłem.
No nie jest kolorowo, chyba Smartiemu już się nie uda wrócić, ale kurczaki, no taka gierka. A no i Kebcio padł, kto by się spodziewał. A Jacob też już nie jest na Skybase'ie. O cholera.
Aha! Co to są za spoceńce obrzydliwe?
Jakiś chłop mnie detonuje, dostał one pumpa. Daj Matsi na skybase, daj Matsi na skybase.
Jacob żyje, ale nie jest na Skybase'ie. Ale ile ma matca teraz? Ty, jak to rozwiązać? Bo miało być kto ostatni na Skybase'ie wygrywa.
O, walcz z nim, Jacob, walcz z nim. Jak to psychopata jest.
Jacob wraca z Skybase'a, on chce wrócić na Skybase'a, Jacob!
Tam biegnę, połączę się z tym.
Chyba kolaps idzie, Jacob.
Ale on znowu wraca, ty no. Jacob, trzeba przyznać, ma jajka.
Pa, pa, pa. Pa, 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 no po co?
Ale no znowu kolapsik poleciał. No nie dadzą mu już zrobić Skybase'a, nie dadzą.
Poprzed do rifta, to jest bardzo mądre. Polecę na wyspę i zrobię skybase.
Co za Big Brain! I on na Skybase'a wchodzi!
No ale Jacob się nie poddaje, on dalej leci na Skybase'a i ma szansę, bo tamci prawdopodobnie zgubią się w burzy i jest spora możliwość, że Jacob wygra na Skybase'ie bez zabijania ostatniego gracza.
On to wygra, Jacob!
No, on nas ewidentnie upokorzyć próbuje, nie? I zrobić skybase jeszcze jeden w samej końcówce z gry.
A ostatni jakimś cudem przeżył i skolapsuje go.
On rzuci go, no nie!
W dupie to mam, w dupie to mam. A walcz ty. O kurde, chyba mnie narąbał.
I chyba po Jacobie 10 HP, strefa już tutaj.
Nie!
To jakiś psychol był.
Ale ładnie, no Jacob wygrał.
No to gratuluję, Jacob wygrywa.
Do zobaczenia.
Elo!
Nie.
Papa!
Tutaj macie kolejny tego typu film, koniecznie sprawdźcie, a do wygrania był mój uśmiech, więc mam nadzieję, że lajki zostawione, komentarze również. Klikajcie, oglądajcie, miłego dzionka.